Witam serdecznie, mili Państwo. W dzisiejszym odcinku będziemy instalować u klientki RECAPTCHA, czyli narzędzie, które pomaga w spamie. A jak wiadomo, rejestracja użytkowników i spamu jest obecnie na bardzo wysokim poziomie, więc musimy znaleźć też jakieś rozwiązanie, żeby się tego spamu pozbyć. Więc idealnym rozwiązaniem jest RECAPTCHA. Jeszcze jak używamy do tego jakichś newsletterów czy formularzy kontaktowych, dobrze jednak jest mieć taką RECAPTCHA. Więc przechodzimy do naszego panelu. Standardowo wtyczki, dodaj wtyczkę. Wpisujemy RECAPTCHA. Mamy tą wersję Advanced Google RECAPTCHA. Instalujemy od Web Factory. Włącz. Wchodzimy tutaj w Settings. O, tu możemy wykupić wersje płatne. Ale my zrobimy dzisiaj, wiadomo, po Januszowemu, <laughs> za darmo. Ok. Wybieramy sobie na przykład tą wersję RECAPTCHA V2, czyli jest to ta podpowiedź, pewnie zdarza się Wam często to spotkać. Nie wiem, zaznacz na rysunku schody, tramwaj czy inne takie, więc sobie akurat tą wersję wybierzemy. No i teraz, żeby tu automatycznie mamy właśnie tą V2 wersję, tu mamy jakąś wersję Pro, tu mamy wersję V3, tu mamy w ogóle wyłączone. I co my potrzebujemy? Potrzebujemy CAPTCHA Site Key i CAPTCHA Secret Key. Więc wchodzimy w Google, wpisujemy sobie Google RECAPTCHA. A co będziemy potrzebować? Na pewno będziemy potrzebować właśnie konta Google, więc my sobie wchodzimy. Klikamy tutaj V3 Admin Console. Klikamy teraz tutaj w plusik po prawej stronie, utwórz. I teraz wpisujemy etykietę, jak nazwiemy ten, no my akurat nazwiemy to nazwą strony naszej klientki. Wybierzemy wersję zadanie V2, czyli no, mamy wykonać zadanie przy tym RECAPTCHA. No i wybieramy domenę. Tu sobie jeszcze nazywamy ten nasz projekt.
I klikamy prześlij. Mamy tutaj właśnie jest nasz klucz. Kopiujemy klucz, wklejamy, kopiujemy tajny klucz. <laughs> Był klucz, teraz jest tajny klucz. Wklejamy. Tu możemy zweryfikować, czy jest OK. O, nie jestem robotem. Submit captcha. Wszystko jest gitara. Zapisujemy save changes i nie mamy spamu już. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Proszę, zostaw łapkę w górę albo jakiś komentarz, zasubskrybuj nas. Ja wiem, że to takie gadanie wszyscy powtarzają, ale naprawdę pomaga nam rozwijać ten kanał, a będziemy starać się jak najwięcej wrzucać takich właśnie konkretnych filmików. Tak więc pozdrawiam serdecznie i do następnego.